Uzasadnij, że jeśli a plus b równe jeden i a kwadrat plus b kwadrat równe siedem, to a do czwartej plus b do czwartej jest równe trzydzieści jeden. Hmm. Mamy tutaj dwa równania. Co ja właściwie mógłbym sobie tutaj spróbować zrobić? Do czwartej. A zaryzykuję, gdybym podniósł to do kwadratu obie strony, to co otrzymałbym? Zwiększyłbym na pewno potęgę. Miałbym tu w kwadracie. jeden do kwadratu to jeden. Zastosuję wzór skróconego mnożenia, kwadrat sumy. A kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat jest równe jeden. Dobrze. A co ja tutaj z tego drugiego równania wiem? A kwadrat plus b kwadrat równe siedem. Tu mam a kwadrat, tu mam b kwadrat, czyli to razem jest równe siedem. Zapiszę dwa a b plus siedem jest równe jeden. Czyli pociągnę to równanie dalej, to jest minus sześć. Obie strony podzielę przez dwa. Wiem, że A B to jest minus trzy. Ok, coś udało mi się wyliczyć. Spróbuję przejść do mojej tezy. Co to byłoby a do czwartej plus b do czwartej? Gdybym chciał zastosować wzór skróconego mnożenia, na pewno dałbym tu kwadrat. A kwadrat plus b kwadrat. Ale uwaga, gdybym chciał rozpisywać ten wzór, to na pewno dostanę tę część i tę część, ale jest jeszcze podwojona pierwsza razy druga, czyli dwa a kwadrat b kwadrat. Żeby to wyrównać, muszę odjąć dwa a kwadrat b kwadrat. Równa się. Czy ja wiem, ile to jest a plus b do kwadratu? A kwadrat plus b kwadrat. To jest przecież siedem. siedem daję do kwadratu. Odjąć dwa razy.
Co to jest a kwadrat b kwadrat? No, mógłbym to zapisać A B do kwadratu. Znaczy ja wiem, ile to jest A B? To jest minus trzy. Więc będę miał siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć minus dwa razy. Moje A B to jest minus trzy do kwadratu równe czterdzieści dziewięć minus dwa sobie czeka razy. Minus trzy do kwadratu to dziewięć. czterdzieści dziewięć minus dwa razy dziewięć osiemnaście to jest dokładnie trzydzieści jeden, co należało udowodnić. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.